Gdzie? Witamy po KSW 26, jest z nami Kuba Kowalewicz. Cześć, Kuba.
Cześć, witam wszystkich.
Przede wszystkim jak czujesz się po walce?
Znaczy czuję się dobrze. Chyba nie tak dobrze jak wyglądam. Kontuzji żadnych chyba nie mam. Nogi są całe, ręce całe, głowa też cała, tylko twarz nieco technicznie, nie technicznie splamiona, ale myślę, że to wszystko się zregeneruje. No i czuję się bardzo dobrze.
A jak oceniasz werdykt? No, spodziewałem się, że to twoja ręka powędruje w górę. Byłem zaskoczony tym werdyktem sędziowskim. Jak ty się do tego odniesiesz?
Jeśli mam być szczery, to pierwsze moje odczucie po walce też bardzo myślałem, że bardzo chciałem tego zwycięstwa i myślałem, że będzie to na moją korzyść. Niestety tak się nie stało. Musiałbym jeszcze raz zobaczyć tą walkę i wszystko przeanalizować, ale nie mam żalu do sędziów, to jest ich werdykt, szanuję ich decyzję. No i co, dostałem nauczkę od starszego kolegi i będziemy się dalej rozwijać i brnąć się w górę. Na pewno nie zaprzepaszczę tej przegranej i jak to się mówi, każdą porażkę obróć w sukces. Będziemy na pewno brnąć się w górę.
A powiedz, Kuba, widziałeś walkę Arbiego?
Niestety miałem okazję tylko zobaczyć trzecią rundę, bo tam na backstage'u jak już się rozgrzewałem, stałem z trenerem Andrzejem Kościelskim, któremu bardzo dziękuję za to, że był ze mną i wspierał mnie. Miałem okazję zobaczyć, no Arbi sukcesywnie dążył do swojego, czyli do obalenia i tam obtukiwania przeciwnika. Nie dawał sobie zrobić krzywdy, nie dawał dojść do techniki kończącej. Zaznaczał swoją przewagę. No i bardzo gratuluję mu. Fajna, fajna walka, dobry chłopak, motywacja jest u niego i cały czas rozwijamy się i jak to mówię cały czas, brniemy w górę.
Anzor, widziałeś walkę Anzora?
<laughs> Widziałem walkę Anzora. No i mam nadzieję, że będzie trzeci pojedynek, bo w końcu cały czas są jakieś kontrowersje, cały czas coś nie wychodzi.
Szkoda mi trochę Anzora, bo naprawdę bardzo solidnie szykuje się do tych pojedynków, oddaje całe serce, ale cały czas coś jest nie tak. Osobiście sam nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo nie jestem jakimś znawcą. Jestem całym sercem za Anzorem i mam nadzieję, że będzie dla niego jeszcze jakaś szansa i będziemy mogli dalej się rozwijać.
Tak, Kuba, przypomniałem sobie pytanie, co chciałem ci zadać. Będziesz gotowy za 20 dni walczyć ponownie?
Za 14 dni będę... No za 2 tygodnie, no. Nie mam kontuzji. Z trenerem na pewno się przyszykujemy. No od poniedziałku ruszymy dalej z treningami, będziemy dalej się przygotowywać. Z twarzy mam nadzieję, że już zejdzie to, co widać. <laughs> Tak, bardzo, bardzo chcę zawalczyć. Chcę jak najbardziej rozwijać się i brnąć w górę, łapać to doświadczenie z nowymi zawodnikami. Lubię walczyć, także im częściej, tym lepiej.
A kiedy obejrzysz walkę dzisiejszą?
Moją? Kiedy będę miał okazję? Na pewno nie dzisiaj, bo dzisiaj jeszcze <laughs> mam okazję pójść na afterparty z kolegami i tam poświętować troszkę, niestety porażkę. Ale no jutro na pewno zobaczę walkę i wszystko przeanalizujemy z trenerem. Podglądamy te moje błędy. Spróbujemy na pewno coś zmienić w moich postępowaniach, bo na pewno nie wyglądało to tak, jak powinno.
Okej, Kuba, dzięki serdeczne za wywiad, powodzenia w najbliższej walce.
Jeszcze chciałbym podziękować bardzo mojemu sponsorowi druk24h.pl za wielką pomoc i wsparcie, firmie od Odżywek i HS od sprzętu Professional Fighter oraz mojemu trenerowi Piotrowi Lienińskiemu za to, że jest takim zawziętym i twardym kocurem. Mojemu trenerowi od przygotowań fizycznych Tomkowi Lipińskiemu, mojemu medykowi Radkowi Niedźwiedziemu za to, że nas tak wspiera i pomaga nam w przygotowaniach, jak i Andrzejowi Kościelskiemu za to, że był ze mną i też bardzo, bardzo mi pomagał i wspierał mnie. Dziękuję bardzo. Ale chciałbym też podziękować Warszawskiemu Centrum Atletyki za to, że możemy rozwijać się w tak rodzinnej atmosferze i w tak fajnym obiekcie. Wszystkim polecam trenowanie tam, bo jest naprawdę bardzo fajnie. Dziękuję bardzo, chłopaki.
Dzięki.